Witam. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować książkę Gwiazdozbiór kata Rafała Dębskiego. Książka, jak się okazało, jest naprawdę świetna i nie mam pojęcia, czemu o niej wcześniej nie słyszałem. Powieść ta opisuje przygody kata. Na szczęście główny bohater nie ogranicza się tylko do rzadkiego wykonywania egzekucji. Jakub, to znaczy kat, o którym mowa w książce, jest mistrzem swojej profesji, jest mistrzem czarnej śmierci. Samym dotykiem sprawia, że ludzie zostają zakażeni dżumą. Choroba ta zabija ich szybko, jednakże z ogromnym bólem. Potrafi także kontrolować szczury, które towarzyszą mu po wędrówce przez Polskę. Z początku kat mści się na ludziach, później jednak zaczyna się zmieniać na lepsze. Ale spokojnie, nie jest to nudna opowieść o przemianie złego człowieka, prawie demona, w człowieka, którego moglibyśmy nazwać świętym. Nasz kat się zmienia, ale po drodze nie szczędzi trupów ani swojego fachu. Trupy ścielą się gęsto, nie zabraknie także takich smaczków jak łamania, cięcia czy przypalania. Opisy te są świetne i potrafią wstrząsnąć. Ale to jeszcze nie wszystko. Na dokładkę przez całą drogę towarzyszy mu jego ukochana w postaci duszy, z którą rozmawia i tłumaczy się jej ze swojego postępowania. Na całe szczęście autor zadbał, aby czytelnik się nie nudził. Dodał jeszcze realne postacie, które dodają historycznego smaczku. Książka aż pęka od treści, jest niesamowicie ciekawa. Opisy tortur i walk są dokładne, a mimo to książki nie czyta się ciężko. Wydaje się być napisana prostym i zrozumiałym językiem, który jednak trzyma cały czas w napięciu. Podsumowując, książka jest bardzo dobra, świetnie się ją czyta, tak więc naprawdę zachęcam do jej przeczytania.